Na wstępie chciałbym serdecznie podziękować wszystkim patronom, ponieważ to dzięki Waszemu wsparciu jestem w stanie dalej nagrywać. Jeżeli chciałbyś dołączyć do grona patronów, link do mojego profilu Patronite będzie w opisie pod filmem. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszej serii Muzyczne Q and A, w której to odpowiadam na Wasze muzyczne pytania. I dzisiaj odpowiadamy sobie na pytanie, czy nauka gry na pianinie, czy jakimkolwiek innym instrumencie online, co bardzo ważne, online ma sens. I tutaj tak naprawdę odpowiedź może być, to zależy, ponieważ na przykład jeżeli zależy Wam, y, zależy nam przede wszystkim właśnie na takiej prawidłowej postawie, em, albo w ogóle wyrobieniu sobie nie wiadomo jak dobrej techniki gry, no to niestety bez stałej weryfikacji przez nauczyciela, czy to na przykład właśnie poprzez stały nadzór na przykład wideo, czy, czy najlepiej bezpośredni kontakt z tym nauczycielem, ponieważ jeżeli nam nauczyciel na przykład nie złapie za rękę, to nie będzie w stanie zweryfikować, czy na pewno mamy wystarczająco na przykład luźną rękę, jeżeli chodzi o przykładowo właśnie pianino. Jeżeli by chodziło na przykład o gitarę, również mogą się pojawić jakieś wszelkiej maści napięcia, które są niekoniecznie dobre, a w formie online mogą być no bardzo jakby tak naprawdę ciężkie do wyłapania. Nie mówiąc już w ogóle o takich filmach, które są stricte instruktażowe, no to wtedy nauczyciel w ogóle nie ma z nami kontaktu. Możemy mu ewentualnie zadać jakieś pytanie i on nam może odpowiedzieć, ewentualnie umówić się na jakieś konsultacje, ale nadal, jeżeli nie mamy kontaktu bezpośredniego tak naprawdę na żywo, no to wtedy pewne rzeczy mogą nie być wychwycone, a błędy, które są wćwiczone często tak naprawdę przez lata, mogą się bardzo, bardzo, bardzo zemścić za jakiś czas. Czy to na przykład jakimiś zwyrodnieniami nawet w skrajnej sytuacji, czy w ogóle kontuzjami, czy po prostu jakby nawet zniechęceniem do gry, ponieważ jeżeli na przykład nas będą boleć ręce, no to wtedy tak naprawdę nie będzie nam się chciało tak naprawdę grać, więc myślę, że nikt tutaj nie jest masochistą i będzie się na siłę po prostu zmuszał do grania, jeżeli jakikolwiek będzie powstawał ból. Więc jak widzicie, to są takie dość ważne kwestie, których nauczyciel nie jest w stanie wychwycić. Jeżeli na przykład chodzi o instrumenty takie jak na przykład skrzypce, no to już nie jestem w stanie sobie tak naprawdę wyobrazić lekcji online, ponieważ rzeczywiście skrzypce wymagają niesamowitego talentu, chociaż czy w ogóle talent istnieje, to jest dość, em, tak naprawdę dyskusyjna kwestia, ale to jest temat w ogóle na osobny odcinek. Ale naprawdę skrzypce wymagają niesamowitej kontroli tutaj właśnie przez nauczyciela, więc nie jestem w stanie wyobrazić sobie naprawdę skutecznych lekcji online, bo jakiekolwiek lekcje, no to tam widziałem, że są w ogóle, e, właśnie lekcje online, gry na skrzypcach, ale jednak bezpośredniego kontaktu nic nam tutaj nie zastąpi. Tak więc jak widzicie, to są takie minusy najważniejsze takich, e, lekcji właśnie online, czyli tak szybko reasumując sobie te minusy, nauczyciel nie jest w stanie na bieżąco weryfikować po prostu tego, co gramy i przede wszystkim jak gramy, czy jest poprawna technika, czy w ogóle rzeczywiście po prostu gramy to tak, jak grać to powinniśmy.
Z kolei na przykład są również plusy tego rozwiązania, ponieważ jesteśmy w stanie na przykład bardziej być niezależni, ponieważ nie, nie, na przykład nie tracimy czasu na dojazd, czy tam na przykład do nauczyciela, czy, czy nauczyciel na przykład nie musi dojeżdżać do nas, więc też nie musimy jakby tutaj czekać, jakieś spóźnienia, korki, dodatkowe koszty tak naprawdę. Więc tutaj często po prostu jest to dla nas oczywiście plus. Kolejnym plusem jest znowu wygoda, ponieważ też właśnie nie musimy się nigdzie targać, nawet jeżeli powiedzmy deszcz gdzieś tam leje na dworze, no to po prostu jesteśmy w stanie się skontaktować z nauczycielem tu i teraz. Więc jest to oczywiście również na plus. Tak więc tak naprawdę jak widzicie są tutaj plusy i minusy. Również w ogóle dostępność do wszelkich nut, do wszelkiej maści tego typu materiałów, no to również nauczyciel może nam podesłać stronę, na której mamy tego multum. Oczywiście na zwykłej lekcji też możemy po prostu jakby taką stronę otrzymać po prostu, bo nauczyciel jest nam w stanie po prostu podać jakiś konkretny link, no ale jakoś w formie online po prostu łatwiej jest te linki, po prostu nuty przesyłać. Tak więc to jest też jeszcze takie dość śliskie, ale najważniejszym minusem to jest przede wszystkim właśnie brak kontroli. Tak samo właśnie aplikacje, które służą do nauki gry, również te, tam jest po prostu brak kontroli nauczyciela nad właśnie prawidłową postawą gry, nad prawidłową techniką, aparatem gry, czy jakkolwiek to byśmy chcieli nazwać. Więc tutaj aplikacje również przegrywają na rzecz oczywiście korepetycji, czy w ogóle spotkań bezpośrednio z nauczycielem jeden do jednego na żywo. Tak więc musicie się bardzo głęboko zastanowić, co jest dla Was priorytetem. Czy właśnie wygoda, czy po prostu bardziej właśnie poprawna technika gry. Ponieważ jeżeli właśnie chcecie grać jak najlepiej, jak najlepiej po prostu rzeczywiście stawiać te ręce, być rzeczywiście pewni tego, że gramy poprawnie, no to wtedy na sto procent polecam Wam lekcję bezpośrednio z żywym tak naprawdę właśnie nauczycielem, nawet ewentualnie, jeżeli miałoby być to vis-a-vis, jeżeli chodzi o online, ale jeżeli nauczyciel będzie na bieżąco kontrolował waszą, waszą po prostu jakby grę, postawę, no to w jakimś tam stopniu jest Wam po prostu tutaj w stanie pomóc. E, oczywiście, jeżeli ktokolwiek chciałby konsultację, no to zapraszam, jest możliwość po prostu jakby wykupienia, chociaż to jest właściwie złe słowo. Po prostu jest możliwość po prostu konsultacji ze mną, jeżeli chodzi o patronów. Patroni mają dostęp po prostu do mnie, jestem w stanie im pomóc bezpośrednio, tak naprawdę, czy zarówno w formie filmów, czy po prostu bezpośredniego kontaktu Skype, Messenger, jak po prostu tam jest wygodniej. Ale to już tam abstrahując kompletnie od tematu, a jeżeli chodzi właśnie o lekcje typowo e, takie dla przyjemności, no to wtedy można właśnie skorzystać, czy właśnie z kursu świadomej gry na pianinie, autoreklama, i wtedy można sobie taki kurs po prostu tutaj zrobić, albo przynajmniej zacząć na samym początku, coś sobie właśnie zacząć brzdąkać, właśnie grać, żeby się przygotować do tych ewentualnych na przykład lekcji późniejszych, ale warto pamiętać o jednym, jeżeli sobie coś źle wćwiczymy, to to się będzie mogło później za nami ciągnąć, ponieważ znacznie trudniej jest później poprawić te błędy, które gdzieś tam sobie właśnie wgraliśmy niejednokrotnie latami, więc lepiej od razu grać prawidłowo. Nawet lepiej wziąć sobie nawet kilka lekcji właśnie z nauczycielem na samym początku, a dopiero później stopniowo przechodzić na samokształcenie.
Ewentualnie co jakiś czas spotykać się z nauczycielem, żeby na przykład kontrolował, jakoś nas bardziej nakierowywał, ale to właśnie wystarczą wtedy na przykład właśnie może jakieś konsultacje. Aczkolwiek mówię, nic nie przebije podstawowych lekcji po prostu z nauczycielem. <clears throat> Coś mi siada gardło, tak więc nie będę przedłużał. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie te filmy i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Dzięki, cześć!